Drodzy współbracia, drodzy wierni, jest to ten wielki dzień, ta wielka noc, ta wielka, wspaniała noc, w której Pan Jezus Chrystus zostawił nam swój testament. Tak, właściwie i w tej nocy słyszeliśmy tą Ewangelię. Do końca nas umiłował. Bóg jest miłością i tą miłość pokazuje w całym swoim życiu. Pan Jezus Chrystus tak naprawdę nic nie czyni, nic nie myśli, nic nie mówi, mówi, co nie byłoby największa miłość. I tylko miłość. Miłość do Ojca, miłość do Matki Najświętszej, miłość do każdego z nas. Miłość, która chce, chce udzielić, chce nam wszystko dać, co tylko może. I teraz widzimy w tej nocy, tak naprawdę Pan Jezus Chrystus dokonuje taki wielki cud, który można powiedzieć przewyższa wszystko, co do tej pory uczynił i co później będzie uczynić. Ta miłość do końca, do końca miłości tak naprawdę ukazuje się w tej nocy. Tak naprawdę, kiedy, kiedy patrzymy na całe dzieło odkupienia, to Pan Jezus Chrystus, Pan Bóg wysłał swego Syna, Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy nie byli osamotnieni. Pan Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby nas zbawić. Wiemy bardzo dobrze. Bywał wśród nas dzieci i cielata i dokonał to wielkie dzieło odkupienia. Przyniósł ludziom prawdę, uczył wszystkie prawdy, wypędził szatana, daj nam siłę i moc. I to dokonał w ciągu swego ziemskiego życia w jednym miejscu, oczywiście w Palestynie, gdzie na, na jakiś czas tłumy idą za nim, jakiś czas już nikogo nie ma pod krzyżem, a potem znowu ludzie się nawracają. I to jest właściwie są te dzieje najświętsze w historii świata i te miejsca najświętsze w na świecie. A Pan Jezus Chrystus teraz, tej nocy, chce coś niesamowitego nam dać. Jego testament. W przeddzień Jego śmierci On przecież powiedział, teraz moja godzina. Jeśli myślimy o życiu Chrystusa, to On ciągle po prostu o tej godzinie myśli. Święci nam, nam mówi nawet od pierwszej chwili swego przyjścia na ten świat, chwili Jego wcielenia, jeszcze zanim narodził się, Jego, Jego pragnienie było tak wielkie. Moja godzina, moja godzina, aby wypełnić wolę Ojca do końca. I w ciągu swego życia ile razy mówił, moja godzina jeszcze nie nadeszła. Ciągle mówi o tej godzinie, o tej godzinie. I wiemy, że to jest ta godzina, do której się przygotuje podczas całego swego życia i przygotuje też nas. I to jest ta godzina, Kiedy widzimy, że On dokonuje to dzieło odkupienia, że On teraz, i to rozważamy w ciągu następnych dwudziestu czterech godzin bardzo dobitnie, bardzo głęboko, jak On wylewał, wylewa dla nas wszystko, całą swoją krwię, do, do, całą swoją krew aż do ostatniej kropli. On cierpi dla nas niezmie-, nie, niesamowicie. On przez to usuwa od nas wszystkie kajdany, zrywa te wszystkie okropne sznury, które trzymają nas e, przywiązane, związane z diabłem. Zwolni nas od tej niewoli szatańskiej, zbywa nas właściwie od tej, tego długu, sam za ten dług ogromny płaci i otwiera nam znowu już wieczne do tej, do tej pory zamknięte bramy niebios. To wielkie dzieło odkupienia, które tyle kosztowało, koszta, koszt jego jest cała jego krew i cała jego męka, jego okrutna śmierć. To jest jego godzina. Ale Pan Jezus Chrystus akurat teraz powiedział, jak słyszeliśmy w Ewangelii, Ojcze, nadeszła godzina. Więc ta godzina jest nie tylko godzina kalwaryjska, Wielki Piątek, ale zaczyna dokładnie teraz. Jest to całe Triduum. A dlaczego Pan Jezus już teraz powiedział, przyszła godzina, teraz już jest ta wielka godzina, ponieważ Pan Jezus Chrystus chce w tej godzinie coś absolutnie jed, je, je, wyjątkowego robić. Fakt, że już przyszedł na ten świat, aby nas zbawić, jest po prostu nie do wyobrażenia. Miłość bez końca. Ale teraz wymyśli sobie tajemnicę, tajemnicę, coś absolutnie wyjątkowego, co tylko Pan Bóg sam może uczynić. Bo chce, aby nie tylko raz w historii świata, na jednym miejscu, w jednej chwili dokonało się to dzieło odkupienia, ale On chce u, tu zostać z nami. Chrystus chce, aby po swoim życiu na ziemi, po tych trzydziestu trzech latach, kiedy już wraca, wróci do Ojca i na wieki tam będzie triumfować, On chce jednak zostać z nami. Nie chce, abyśmy byli sierotami. Nie chce, abyśmy byli sami w tej okropnej walce. I z tego powodu nastąpi, nastąpi ustanowienie Najświętszego Sakramentu. Najświętszego Sakramentu. Chrystus teraz będzie z nami do końca świata. To, co dał apostołom i uczniom on w Palestynie, jestem prawdą, daje nam wciąż na nowo tą wieczną prawdą. Teraz nie jesteśmy w ciemnościach, pamiętając, że kiedyś ta światłość była dwa tysiące lat temu. Nie, teraz mamy tą światłość, która jakby właściwie wychodzi nieustannie z tabernakulum i z ołtarza.
Pan Jezus Chrystus zostanie z nami, aby z nami walczyć, aby nas prowadzić, aby nam być drogą do Ojca, aby zniweczyć wszystkie ataki diabła, aby nas błogosławić, aby zwolnić nas od naszych niesamowitych, okropnych właściwie błędów i grzechów. Pan Jezus Chrystus tutaj na ziemi dokonuje dokładnie tak, co wtedy On gdzieś robił. O, jaka wielka ulga, jakie wielkie pocieszenie, moi drodzy, szczególnie w tych czasach absolutne zaćmienia z duchowego słońca, kiedy wszystko jest coraz czarniejsze, ciemniejsze, nie jesteśmy sami. Pan Jezus nas nie opuszczał, jest z nami, Zbawiciel jest z nami i wciąż nas ochroni, wciąż nas obroni, wciąż jest z nami, aby być dla nas wszystkim i pocieszeniem, i światłością, i siłą, i potęgą, i jasnością, i radą, i wszystko. Tak, tak musimy po prostu podziwiać ten cud Najświętszego Sakramentu, który Chrystus Pan w przeddzień Jego śmierci ustanowił. O, tak dobre jesteś, Panie Jezu, że nas niecnych, nas głupich i nas okropnie po prostu obojętnych jednak nie zostawisz samych. I zobacz, ile to kosztuje, w jaki sposób chce zostać z nami. Wybiera malutkie skrzynki, takie skrzynki puste, po prostu jakieś zimne, i tam się zamyka. We wszystkich tabernakulach świata, świata, ile takich skrzynek jest po prostu, i tam się zamyka, aby tam czekać w postaci malutkiego chleba. I w ten sposób właściwie on, ten wielki Bóg zastępów, staje się nie tylko tak małe, ale niby zupełnie zapomniane. I będzie się cieszyć, że od czasu do czasu tutaj ktoś zawita i go pozdrawia, i jakże rzadko, ale ile godzin w ciągu dnia jest zupełnie sam. I jaka jego radość będzie, jeśli kapłan otwiera tabernakulum i pokazuje Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, w adoracji. O, drodzy wierni, tak jest nasz Bóg. Tak jest nasz Bóg. Święty Tomasz z Akwinu nie posiada się zdziwienia, właściwie, że żadna religia może wyobrażać sobie swego Boga tak blisko, jak my mamy ze sobą Pana Jezusa Chrystusa, który jest Bogiem. Ten, którego aniołowie adorują wszyscy święci w niebie, drżą właściwie przed Jego majestatem, tutaj cicho właściwie przyjmuje nas. Ten sam Pan Jezus Chrystus, który ma niby podwójny tron, tron w niebie, gdzie jest otoczony właściwie Kościołem triumfującym, i tron tutaj na ziemi, gdzie jest otoczony najczęściej paroma myszami, muchami i czasem jakąś duszyczką, która tutaj chce go pozdrawiać.
Ale na tym nie polega koniec już tego wielkiego cudu dzisiejszego wieczora. Najświętszy Sakrament, Chrystus chciał więcej. I tutaj widzimy, jak do końca idzie ta miłość. Ta miłość mianowicie decyduje nie tylko po prostu, że On tutaj zostanie z nami, ale On decyduje, aby to wszystko, co uczynił w czasach, podczas tych trzydziestu trzech lat, a szczególnie w ciągu tej chwili właściwie zbawienia świata, tej chwili, kiedy nastąpi Jego męka i śmierć na krzyżu dla nas i dla naszego zbawienia, aby to nie było znowu na jednym miejscu, w jednym czasie, ale we wszystkich miejscach, jak ostatni prorok Malachiasz powiedział, od wschodu słońca do swego zachodu, czyli we wszystkich miejscach i we wszystkich czasach. Pan Jezus Chrystus chciał złożyć swoją czystą ofiarę na wszystkich tych ołtarzach świata, które po to będą, będą w przyszłości i w przeszłości właściwie budowani. I co Pan Jezus Chrystus tutaj czyni? On właściwie chce, abyśmy byli świadkami Jego dzieła odkupienia. Aby to dzieło odkupienia nie było taka historia przeszłościowa, jak moderniści nam nagabują. Natomiast jest to przede wszystkim teraz i tu. Jezus Chrystus teraz i tu odnawia, odnawia, uobecnia i uczyni prawdziwie obecne to Jego właściwe dzieło odkupienia, Jego życie, Jego męka, Jego śmierć, Jego krew, Jego miłość do końca. Wszystko, co uczynił wtedy, tu mamy. W skrócie, w absolutnej tajemnicy, pod najświętszymi znakami, sakramenta. W ten sposób Pan Jezus Chrystus wymyślił sobie coś takiego, że nic nie, nie może po prostu wyobrażać sobie, że jakaś, jakieś wielkie wydarzenie, na przykład chrzest Polski albo cośkolwiek, jakieś wielkie zwycięstwo w historii Polski, że po prostu codziennie, codziennie w jakimś miejscu się powtarza. To jest nie do wyobrażenia. A Pan Jezus Chrystus tak powtarza, odnawia swoją ofiarę na krzyżu, aktem, akt największej tylko miłości. Tak, ten Chrystus jest nie tylko z nami i pomaga nam, prowadzi nas, oświeca nas, nauczy nas, ale ofiaruje się dla nas i dla naszego zbawienia. Wciąż na nowo obmywa nas od naszych grzechów, oczyszcza nas i zwolni nas i wyrzuca tego diabła i pokonuje piekło i grzech i wszystko, co jest przeciwne Panu Bogu. I w ten sposób dokonuje się właściwie to dzieło odkupienia. Tak, ja przystąpię rzeczywiście do krzyża dokładnie jak Maria Magdalena ongiś, jak Dobre Łotr, jak święty Niewiasty, jak święty Jan i tak dalej, i potem wszyscy.
Tak Pan Jezus chciał. Czy ktokolwiek mógłby coś takiego wymyślić, jeśli nie może być, po prostu może być nieskończona miłość Boga, która tą miłość nie tylko do końca chciał pokazać raz, ale nieustannie we wszystkich miejscach świata do końca nas umiłował. Do końca właściwie wydał samego siebie dla mnie. Chrystus właściwie powiedział, nie ma większej miłości niż oddać swe życie dla ukochanego. I teraz oddaję swe życie przede mną, przede mną, rzeczywiście, realnie, substancjalnie przede mną. Oto tajemnica Najświętszego Sakramentu w formie, w jaką, jak to nazywamy, że Msza Święta. Msza Święta oczywiście wszechczasów, bo Pan Jezus Chrystus ten Najświętszy Sakrament ustanowił, ustanowił na wsze czasy. I teraz moglibyśmy powiedzieć, Panie Boże, Panie Jezu, za dużo tu jest. A ponieważ nie rozumiesz, moje dziecko, co dla mnie znaczy, do końca nas umiłował. umiłował. I teraz najbardziej niewyobrażalnego, co właściwie nasz Pan jeszcze w swojej szalonej miłości nam wymyśli. Mianowicie, kiedy apostołowie, uczniowie byli z Nim, a moglibyśmy być zazdrości, że nie myśli, bo my moglibyśmy żyć w tamtych czasach. Kiedy odwiedzamy Ziemię Świętą, o wtedy ci, którzy tam byli z nimi, błąd, jestem z nimi, jesteśmy z nim, więc On jest z nami. A właściwie ten Pan Jezus Chrystus, który ofiaruje się dla nas, oni jednak mieli go z sobą, byli uczestnikami, niektórzy przede wszystkim w całym, całym dramacie odkupienia, jak my. Oni na Kalwarii, my na Kalwarii każdego ołtarza. Ale jeszcze coś więcej, co najwięcej z tych nie dostało. Pan Jezus Chrystus chce jeszcze więcej kochać, bo miłość, miłość chce po prostu robić co? Jednoczenie. Jedno chce się jednoczyć. Po co Pan Jezus Chrystus nas stworzył? Po co Pan Jezus Chrystus przyszedł nas zbawić? Po co Pan Chrystus to wszystko uczynił? Tylko po to, abyśmy poszli do nieba. Tylko po to, abyśmy zbawili swoją duszę. Tylko po to, abyśmy mogli oglądać Jego twarzą w twarz nieskończonej szczęśliwości i odbywać, po prostu być uczestnikami boskiej natury, prawdziwymi, przybranymi dziećmi Bożymi, które dostaniemy jako dziedzictwo Jego własne niebo, Jego własną właściwie, jeżeli tak powiem, Bogie, Bo, Boże bogactwo. Nic tego sam nie rozumiem, co teraz wam powiedziałem. To jest po prostu nad wszelkimi, po prostu wszelkim wyobrażeniem. A teraz Pan Jezus Chrystus chce, abyśmy my kosztowali to niebo już teraz. Jakby niecierpliwie, nie chce tego czekać, abyśmy po prostu umarli i potem, jeśli jesteśmy wierni Niemu, Oby tak będzie, oby tak było, abyśmy poszli do Niego, aby kosztować z tej, właściwie z tej radości. Nie, już teraz, teraz chce nam dać zadatek tego właściwie tej wielkiej radości, zadatek nieba. Pignus vitae aeternae, właściwie mówi święty, ta, święty Tomasz. Już teraz mamy uczestnictwo w tej, właściwie w tym, nie, w tym, w tym, w tym życiu, w tym wiecznym życiu w niebie. Czyli niebo mamy w serca, w sercu. W jaki sposób? Bo ten Pan Jezus Chrystus, który przyszedł i chce w Najświętszym Sakramencie zostać z nami i ofiarować się właściwie we mszy świętej dla nas i ofiarować, kontynuować swoją ofiarę na krzyżu, gdzie przez Komunię Świętą wchodzi w nas. In nobis. Verbum caro factum est et habitavit in nobis. W nas. Słowo, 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 Słowo Boże stało się po to ciałem, aby na końcu mieszkać w nas, bywać w nas. Tutaj jest Jego żywe tabernakulum i to jest Jego pragnienie. Gorąco pragnąłem, Pan Jezus Chrystus powiedział, aby właściwie na, na ten moment, kiedy mo- mogę spożywać tą paschę, zanim będę cierpieć. To jest ta pascha, to jest ustanowienie Najświętszego Sakramentu, zarówno jako sakrament, jako Najświętszy Sakrament, jako ofiara i jako komunia, jako pokarm. I dlatego Pan Jezus Chrystus nie wybrał kosztowny element, na przykład diament, aby właściwie pod tymi postaciami być z nami obecnym, ale zwykły, malutki kawałek chleba, aby ten chleb przeistoczyć właściwie w jego własne ciało i trochę wina przeistoczyć w jego własną krew. I tutaj już nie mamy słów. Pana Boga mamy w nas, Boga, którego wszyscy adorują w niebie, Pana Jezusa Chrystusa, który triumfuje w niebie, którego podziwiamy, którego życia życie podziwiamy w nas. Tutaj słowa już znikają. I proszę was, abyście po prostu właściwie w tej nocy, w tej nocy, kiedy Pan Jezus Chrystus wziął chleb Jego święty i czcigodne ręce i dokonywał po raz pierwszy przeistoczenie, abyście dziękowali. Arcybiskup Lefebvre chętnie mawiał, Pan Jezus Chrystus pokazał moje, swoją miłość w trojaki sposób przede wszystkim przez ustanowienie Najświętszego Sakramentu, przez to, że dał nam swoją własną matkę za matkę i za to, że ustanowił kapłaństwo katolickie. Dlaczego? Ponieważ to jest kolejny cud, aby móc to wszystko dokonać do końca świata. Panie Jezu, jak to robisz? Ty wracasz do nieba, wrócisz do nieba, a teraz w jaki sposób ty będziesz dalej obecny? Przez jakie czyny?
I Pan Jezus odpowiadał, dlatego ustanowiłem kapłaństwo. Kapłaństwo katolickie, aby wybierać najpierw was, apostołów, i potem wszystkich kapłanów, którzy dzisiejszej nocy zostali niesamowicie wybrani przez Pana Jezusa Chrystusa. W tej nocy, kiedy wyświęcił apostołów na kapłanów, mówiąc ich, to czyńcie, to, dokładnie to, dokładnie ten Najświętszy Sakrament, dokładnie tą mszę świętej, to czyńcie, róbcie to. To jest rozkaz. Ordo jest rozkaz. Ten rozkaz Chrystusa dał apostołom, tym samym dał im moc, aby ten rozkaz też wykonać. I od tego momentu odprawiali mszę świętej i dali komunię świętą i dokonali przeistoczenia. I w tym momencie Pan Jezus Chrystus widział wszystkich kapłanów na całym świecie, a także mnie niegodnego i nas kapłanów, których właściwie nawet rodził do kapłaństwa w tym oto momencie. Każde kapłaństwo, całe kapłaństwo katolickie ma tutaj swój początek, swoje, swoje źródło. I tutaj Pan Jezus Chrystus to wszystko robił tylko z jednego powodu, z miłości. Aby móc kontynuować On, będąc już u Ojca w niebie, być z nami do końca świata i nie zostawić nas. I przez swoich kapłanów dokonać ta, całe to dzieło odkupienia, które On już sam dokonał, kiedy był trzydzieści i trzy lata wśród nas. Matko Najświętsza, ucz, ucz, chcemy uczyć się od Ciebie tej właściwej miłości, którą musimy mieć do Chrystusa za taki cud łaski. Dziękujmy Panu Jezusowi przez Marię za ten cud Najświętszego Sakramentu i bądźmy trochę bardziej wierni i gorliwi, właściwie jeśli chodzi o cześć Najświętszego Sakramentu, o gorliwe uczestnictwo we mszy świętej wszechczasów i o dobrą świętą komunię. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.